Język sportowy pełen jest odniesień do terminologii wojskowej. Mamy bitwy, strategie czy eksplozje. W kolarstwie często mówimy także, że ktoś po prostu strzelił. Najczęściej mamy wtedy na myśli odpadnięcie z grupy, ale zdarzają się także strzały na linii mety. Przypomnijmy sobie te najbardziej spektakularne. W przypadku Bradley'a Wigginsa mamy do czynienia raczej z ciosem niż wystrzałem. Ten prawy prosty został wyprowadzony na mecie przedostatniego etapu Tour de France 2012 i podkreślał symboliczny nokaut pozostałych pretendentów do zwycięstwa w tamtej edycji Wielkiej Pętli. Ze strzałem, a właściwie strzałą, mieliśmy do czynienia, kiedy jako pierwszy mijał linię mety Juan Antonio Flecha, czyli Jan Antoni Strzała. Jednym z momentów, kiedy mógł sięgnąć w głąb swojego kołczanu, był finisz 11 etapu Tour de France 2003. Broni cięższego kalibru używał Alberto Contador. I tym razem niech nas nie zwiedzie nazwisko. Księgowy nie sięgał po liczydła, ale po klasyczny westernowy rewolwer i bliższy prawdy był jego pseudonim El Pistolero. Zdenerwowany podejrzeniami, insynuacjami, a nawet przesłuchaniami przez policję Paolo Bettini nie bawił się w subtelności. Na mecie Mistrzostw Świata w Stuttgarcie słynny świerszcz wziął w ręce karabin maszynowy. Od skojarzeń militarnych przejdźmy teraz do bardziej pokojowej kategorii. Kibice zgromadzeni przy trasie często przywołują postaci związane z popkulturą. Widzieliśmy wśród nich Borata, Supermana czy Teletubisie. Do ikon popkultury nawiązują także kolarze. W tym przypadku skupmy się na mistrzu. Trzykrotnym mistrzu świata, mistrzu autoironii i zabawy z mediami. Peter Sagan, bo oczywiście o nim mowa, potrafił być na mecie Hulkiem, Forrestem Gumpem, czy, bo ja wiem, aniołem? Drapieżnym ptakiem? Niektóre z jego gestów pozostaną zagadką. Podobnie zagadkowy dla wielu osób był gest Marka Cavendisha na mecie trzeciego etapu Tour de Romandie 2010 we Freiburgu. Charakterystycznie ułożone dwa palce mogą symbolizować zwycięstwo, dwa zwycięstwa lub też dedykację dla Wiktorii czy Walentyny. Jednakże nienaturalne ułożenie drugiej ręki wprowadza w interpretację nieco zamieszania. Czy urodzony na wyspie Man sprinter chciał pokazać komuś gest Kozakiewicza? Owszem. Dziennikarzom, którzy powątpiewali już w jego umiejętność wygrywania. Jeśli jesteśmy przy zagadkach, to zwycięzca potrafi być zagadką także dla siebie.
Triumf Matthew Haymana w Paryż-Roubaix 2016 był olbrzymią niespodzianką dla wszystkich. Reakcja Australijczyka pokazuje jednak, że najbardziej zaskoczony swoim wyczynem był on sam. Na zakończenie spójrzmy na zwycięstwo w sposób bardziej pierwotny.
Trwa wyścig. Osobniki płci męskiej mierzą się w walce o dominację. Zobaczmy, jak bacznie się obserwują. Łączą w grupki. Może się wydawać, że współpracują, ale to tylko pozory. Wprawdzie ta walka jest bezkrwawa, ale wszystkie osobniki wiedzą, że przywódca stada będzie tylko jeden. Przyjrzyjmy się temu, który wygrywa. To osobnik młody, silny, bardzo sprawny, genetycznie skazany na przywództwo. Prześcignął starszych i bardziej doświadczonych. Kiedy już odniósł zwycięstwo, może sobie pozwolić na pokazanie, jaką cenę za nie zapłacił. I to nie jest słabość. Grupa osobników, które otoczyły nowego przywódcę, dobrze o tym wie. Gromadzą się wokół niego, bo być blisko lidera to przywilej. Można jednak zauważyć, że wykazują niepewność. Widać walkę wewnętrzną, która powstrzymuje je przed zbytnim skróceniem dystansu. Silniejsze osobniki z jego rodu chronią nowego lidera. Tu widzimy, jak nowy przywódca składa hołd starszyźnie. To piękny zwyczaj w kolarskim plemieniu.